Siema, dzisiaj ponownie wracamy do kolekcji Jordan Brand, jednak tym razem nie o butach, a o odzieży. Zapraszam do odcinka. Jak dobrze wiecie, Jordan Brand nawiązuje współpracę z wieloma artystami, sportowcami, no i oczywiście drużynami sportowymi. Dwa lata temu nawiązali oni współpracę z paryską drużyną Paris Saint-Germain, oczywiście drużyną piłki nożnej. Choć może, może nie oczywiście, bo jednak Jordan Brand raczej kojarzy się z koszykówką. No ale nawiązali oni współpracę dwa lata temu, stworzyli, a właściwie zaprojektowali dla nich koszulki, trzeci zestaw koszulek. No i tak zaczęła się ich współpraca. Od tego czasu, tak jak mówiłem, minęły dwa lata. W międzyczasie zdążyło powstać wiele modeli butów oraz kolekcji odzieży właśnie kolaboracyjne między Jordan Brand a P S G. No i po tych dwóch latach ponownie dostajemy trzeci zestaw koszulek, a także buty oraz kolekcję odzieży na co dzień. I właśnie o tym będzie ten odcinek. Na pewno istotnym elementem tej współpracy był model Air Jordan cztery, dostępny na aplikacji Nike Sneakers. Jednak tak jak mówiłem, dzisiaj nie rozmawiamy o butach, a skupimy się bardziej na odzieży, ponieważ jest o czym mówić. Wyszło tego naprawdę sporo, kolaboracja jest naprawdę duża, ponieważ no, jest bardzo dużo elementów garderoby, zaczynając przez t-shirty, idąc przez bluzy, kurtki, spodnie. No kończąc tak naprawdę, tak jak mówiłem, to co najważniejsze, czyli trzeci komplet e, drużyny P S G. Znaczną część tej kolekcji możecie znaleźć na sneakershop kropka p l. Ale w ogóle skąd pomysł na taką kolorystykę? Właściwie na taką kolorystykę, ponieważ sam mam właśnie jedną z tych bluz, czyli jest tutaj dominujący kolor czarny oraz bordowy, a także e, złote wstawki. Otóż w dziewięćdziesiątym drugim roku Michael Jordan grał w meczu gwiazd w modelu Air Jordan siedem, właśnie w kolorystyce Bordeaux. Sama kolekcja właśnie nawiązuje do tego modelu buta, ponieważ to właśnie na tym modelu pierwszy raz Jordan Brand użył bordowego koloru. Taka dosyć, można powiedzieć, mała ciekawostka, ale właśnie na tym projektanci się skupili, stąd właśnie mamy takie dominujące barwy w tej kolekcji. Tak samo możemy właśnie zobaczyć na butach, które wchodziły w pak tego, tego całego zestawu. Tak jak mówiłem wcześniej, były to te tutaj Jordany czwórki, właśnie nowy model e, Zoom dziewięćdziesiąt dwa oraz Jordan Zoom Renegade. No zresztą, co ja będę Wam opowiadał, najlepiej zobaczyć na własne oczy, jak się prezentuje ta kolekcja. Więc zaraz możecie zobaczyć kilka wrzutek, kilka zdjęć, jakie e, ekipa właśnie Sneaker Shop zrobiła podczas, podczas ostatniej sesji. Także zapraszam, możecie sobie przejrzeć, jak to fituje.
Tak właśnie prezentuje się cała kolekcja. Dostępna jest już właśnie na sneakershop kropka p l. Ja od siebie bardzo zachęcam. Sam fanem piłki nożnej nie jestem, jednak te kolory i jakość w ogóle wykonania tych bluz bardzo mnie urzekły. Także na pewno skuszę się na jeszcze jedną. No i co? Tyle ode mnie dzisiaj. Mam nadzieję, że w następnym odcinku już bardziej porozmawiam sobie o butach. Chyba że podoba wam się taki format, coś tutaj troszeczkę bardziej o odzieży, no to też dajcie znać, coś pomyślimy. No i co? Tyle na dzisiaj. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Siema.